Dzień dobry, moi drodzy widzowie, jak widzicie, wracam ze szkoły i idąc sobie tutaj solankami, natknąłem się na piękno tego miejsca, jakie ono jest urzekające swoją zielenią. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, wybitnie. Tam jakiś pan sobie jeździ. Już za miesiąc wakacji, już czuć te wakacje, już czuć tą wolność prawie. Znaczy mieliśmy już teraz niedawno wolność. Bardzo dużo. I, ale to jest cały czas niedosyt. Dzisiaj pani od włoskiego zrobiła łączoną lekcję, co było po prostu jak reforma oświaty. Po prostu reforma oświaty była dzisiaj na włoskim, bez kitu. O, tam pani jedzie na rowerku, zobaczcie, jaki piękny krajobraz. Po prostu inspiracja tutaj była dla Leonardo da Vinciego, dla Michała Anioła. Czekajcie, jakaś pani jedzie. Żeby nie powiedziała, kurwa, że jest jakiś ten... O dobra, już przyjechała. No, inspiracja dla Michała Anioła. Zobaczcie, tutaj mamy nawet... Mamy nawet plan solanek, masakra! Inowrocław Centrum, kurde bele. Pomnik Jana Kasprowicza, zobaczcie, Jan Paweł drugi, nie lękajcie się. O Jezu. Ja bym się przewrócił, żeby mnie nikt nie przyuważył. Bo powiedzą, kurwa, że jestem ten. O, Orlik, ja. A tutaj co mamy z tej, z tej strony? Nikt nie idzie tutaj. Co, co tu się kurwa stało? Tu nie ma żadnego człowieka? Tutaj mamy piękny Ino, park solankowy Inowrocław, zobaczcie. Grillowisko. Wszystko pięknie, ładnie, seksownie. Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Przepraszam, przepraszam, to nie było zamierzone. To też nie. To też nie było zamierzone. Dobra. Kur... O, dobra, już przeszło. Tutaj pan jedzie na rowerze. Będę udawał, że gram w jakąś grę na telefonie, żeby nie powiedział. O. Prawa autorskie, czy jakoś tak. Dobrze, proszę, zobaczcie, jaka piękna, piękna polska zieleń po prostu. Inowrocław, stolica uzdrowisk i stolica zdrowia po prostu, zobaczcie. Naprawdę, to mówię szczerze. Jestem dumny z tego, że mamy taki park w swoim, mamy taki park w swoim rodzinnym mieście, wybitnym po prostu. Zobaczcie, to są nawet kartki Slendermana. O, Slendermana kartki, zobaczcie. Zobaczymy, co napisał. O, tam jakiś pan. Powiedzmy, że jestem upośledzony, jak tutaj chodzę z kamerą i nagrywam, jak, jak się nazywają drzewa, ale jest trudno. Jodła kaukaska, Normandiana. Pierdolę. Czekajcie, bo jestem na drodze rowerowej. O. A ta pani jechała po drodze rowerowej, po drodze dla pieszych. Nie powinno tak być. Chciałem zwrócić uwagę. Jak teraz zobaczę, że jedzie, to za chwilę zwrócę uwagę. Naprawdę, zobaczycie. Jak jeszcze jakiś rower pojedzie na drodze dla pieszych i zdewastuje to miejsce. Zobaczcie, jaki park. Patrzcie, jaka grafika. Lepsza niż w Red Dead Redemption dwa. Nie żartuję. Red Dead Redemption ma trochę lepszą grafikę. Nie żartuję.
O. Piękna latarnia. Zobacz, przyjrzyjmy jej się, bo to jest naprawdę obiekt westchnień. Latarnia. Polska latarnia. Z czasów yy, wojen secesyjnych. Zobaczcie. Te kable. sto osiem przez dwa. Idealnie poukładane. To jest po prostu majstersztyczek. Istny majstersztyczek. Gardło mnie trochę boli. O, tam idzie jakaś pani. O, dlaczego ja nie będę nagrać? Nagram ją. Ja pierdolę, pomyślę sobie, kurwa, jakiś... Dobra. Kreator wnętrz, jak chuj. Dobrze. Idziemy, idziemy. O, ten gołąbek nawet, sprawdźmy go. Zobaczmy, zobaczmy, co tu zrobi gołąbek. Mmm, wybitny. Jezus Maria. Mnie przeraża to, że ja idę, a za mną, przede mną, na dwóch moich bokach, czyli po prawej, po lewej, nie ma absolutnie, kurde, nikogo. Naprawdę. Czekajcie, tutaj samochodziki jadą. Nawet się zatrzymała pani, myślała, że przejdę, a jeszcze nie przejdę. Oh. No, tutaj piękna, piękne Renault Clio, jakieś tibijskie. Dobrze, dobrze. O, tutaj piękny. O! Ale kubka. Zobaczcie. Wybitne, wybitne. Dobra, już nie mam o czym gadać. Będę kończył. Nie, no przecież ja jeszcze wejdę tutaj na tą piękną górkę. Albo lepiej nie. No dobra, wejdziemy. Kurwa. Napis. Dobra. Jesteśmy na górce. Jest naprawdę kurwa wysoko, naprawdę. Chuj. Nie no. Kurwa, bez żartów. Ja nie będę wchodził na górkę, jakiś popromienny. Po Czarnobylu, dobra. Ja kończę to wideo. Musiał jakiś być wstęp po tak długiej przerwie. Dobrze, także trzymajcie się moi widzowie. Łapki w górę i subskrypcje mile widziane. Siemka. Miłego dnia.